Dzień dobry bardzo. Jest piątek. Jestem wyjęta z życia dzisiaj. Jest już tak bardzo późno, że nawet nie chce mi się patrzeć na zegarek. Odwiozłam Matiego. Nie poszłam na siłownię. Zimno mi jakoś jest straszliwie. Nie mogę się ogarnąć, ale i leżałam tak i leżałam i leżałam. Ale wczoraj liczyłam cały dzień moje podatki. I dzisiaj i nie skończyłam, no bo wiadomo, że w jeden dzień to się tego nie policzy. I dzisiaj musiałabym znowu liczyć, ale ugrzęzłam na łóżku pod kołderką. Teraz też mam bluzę, sweterek. Nie mogę się po prostu ogarnąć, naprawdę. Ludzie, co jest? Ale wiecie, to jest jesienna handra, już mnie łapie, zawsze na jesieni mnie łapie, ale nie chcę, żeby w tym roku mnie złapała, bo ja nie mogę sobie na nią pozwolić w tym roku. Zawsze, co roku mam to samo jesienią. Och, notorycznie jestem, wiecie, w złym, jakimś takim beznadziejnym, bezsilnym nastroju, bez uśmiechu, bez niczego. I dzisiaj tak samo. Jest właśnie takie jest spostrzeżenie. Moja lampa. Może bym ją włączyła. Bum. <laughs> Trochę jasności w tej ziemi. Missy lubi się naświetlać bardzo. Będziesz się naświetlać, Misunia, kochanie? Powiększające lusterko? Nie. Pomniejszające. I trzeba się ogarnąć. Chociaż trochę policzyć, bo Mati dzisiaj kończy za 10 druga, czyli wiecie, chwilka, chwilka i trzeba będzie z powrotem. Kawkę sobie zrobiłam taką mocną. Trzeba zacząć liczyć. Chociaż ze 2 godzinki policzyć, bo zaraz trzeba po Matiego. Zaraz to, zaraz tamto. Ach, wiecie jak to jest. Ale tak, nie, muszę coś wymyśleć. Muszę znaleźć w internetach jakieś sposoby, jak się nie poddać jesiennej handrze. Bo ja już robię różne sposoby. Gosia jest pod drzwiami. Gosia przyszła i wideo mi się wyłączyło, ale dobra, to włączę sobie jeszcze raz, będę sklejać. Gosia odbiera ode mnie kosmetyki z domu. Fajna laska. Laseczka jak ta lala. Dobra.
No i działamy. I tak, i muszę sobie poczytać, jakie są sposoby na handrę, bo dzisiaj przeszłam samą siebie. Po prostu przyszłam, odwiozłam małego, zajechałam do polskiego sklepu. W tym polskim sklepie to też żart. Nie można jechać przed śniadaniem, bo wszystko wtedy tak smakowicie wygląda. Te kiełbasy, te to. Ale wiecie co? Żart jest. No już będę mówiła o pieniądzach. Uwaga, alert. Money alert. Będę mówiła o pieniądzach. Poszłam do polskiego sklepu, kupiłam bochenek chleba, trochę kiełbasy, trzy pętka chyba kiełbasy, śledzie i flaczki, pasztet. Takie wiecie, podstawę. I zapłaciłam 20 funtów za to. I co? W ogóle nic nie było w tej reklamówce, nic. I 20 funtów zapłaciłam. Ludzie kochani. Nic nie kupiłam. Jeden pasztet, takim wiecie, mały, ten staropolski, czy co to tam. Flaczki w tym. Szok. Naprawdę szok. Aż tak byłam w szoku. Bo miałam dychę... Szukam słowa. I money, cash, gotówka, gotówka. Miałam dychę gotówki i myślałam, że ta dycha mi starczy. A ona przy kasie mówi 20 funtów. No i przejrzałam ten paragon, nie oszukała mnie baba. Nie, nie oszukała mnie. Normalnie dobrze nabiła wszystko, takie drogie. Pierdziele. No wiecie co? No to już Morrison tańszy jest. Już tak narzekam na Morrisona, że w Morrisonie drogo, ale w Morrisonie jest taniej niż w polskim sklepie. To wam mówię od razu. I polskie produkty też są tańsze niż w polskim sklepie. Bo Morrison ma tą półkę polską. Mięsa ma polskie i ma polskie różne inne rzeczy. Także można się w Morrisonie zaopatrzyć i uważam, że jest dużo taniej w polskich produktach w Morrisonie niż w polskim sklepie. No to jakiś żart jest. No i tak. I to właśnie był jedna chyba z ostatnich wypraw do polskiego sklepu. Zresztą ja do polskiego sklepu bardzo rzadko chodzę. Naprawdę bardzo rzadko chodzę do polskiego sklepu. Nigdy, prawie nigdy. Nie wiem, kiedy ostatnio byłam. Wszystko, co jeżeli potrzebuję coś polskiego, to właśnie jest w Morrisonie. Albo, no nie wiem, nie chodzę do polskiego sklepu. Jakoś nigdy mi... Nie mam po co. Nie złożyło się. Jak Marek mieszkał tutaj, to jeszcze on częściej chodził do polskiego sklepu niż ja, bo on lubił jeszcze taką polską szynkę. A ja to już w ogóle nic z polskiego sklepu nie kupuję, ani Mati też nie lubi nic.
No i to, i wróciłam a i jeszcze odebrałam paczkę z Amazona, bo jakoś zamówiłam do odbioru na poczcie i myślałam, że to będzie na mojej zwykłej poczcie, tej co zawsze odbieram paczki. Ale to nie było na zwykłej poczcie, tylko to było na takiej poczcie, gdzie się wysyła, nie gdzie się odbiera. Tak się zdziwiłam, bo się, wiecie, sprawdzałam w tym internetach, sprawdzałam. Mówię, cholera, coś tu nie gra mi. No ale poszłam na tą pocztę, no i mówię, że mam paczkę do odebrania. I tak się czułam jak trochę taki głupek, bo przecież tu się paczek nie odbiera i wiem, że i zaraz myślę, zaraz przecież mi powie to, przecież ja wiem dokładnie, że tu się paczek nie odbiera. Ale adres pokazywał tam. I nawet jeszcze zdjęcie sobie w Google'ach znalazłam, bo mówię, no nie wierzę, nie dowierzam. No i dalej pokazywało tam. I mówię, te cienie wyglądają jak siniak. Dobrze. Dobrze, będę ludziom mówiła, że mnie okłada mój syn. No i ten. <laughs> No i poszłam na tą pocztę, a facet mówi, że tak, tu się odbiera paczki, proszę bardzo, proszę dowodzik. Mówię, co? Mówię, co? A, no i obliczenia, bo tak wczoraj, to znaczy dzisiaj rano, jak montowałam ten film, to mi się przyszło do głowy, że jak ktoś mieszka w Anglii, to znaczy jak ktoś ma samozatrudnienie w Anglii, to może wiedzieć, o co chodzi z tym rozliczeniem, a jak ktoś mieszka w Polsce albo nie ma interesu w Anglii i nie wie, jak to się robi, to nie będzie wiedział w ogóle, o co chodzi mi z tym rozliczeniem. A więc rozliczenie tutaj na samozatrudnienie się robi nie tak jak w Polsce od stycznia do grudnia, tylko tu się robi od 6 kwietnia do 5 kwietnia. I później ma się do rozliczenia, można się rozliczyć do końca, teraz nigdy nie pamiętam, czy do końca stycznia, czy do końca grudnia, chyba do końca grudnia. Trzeba się rozliczyć na stronie, do końca chyba, albo do stycznia. Nie wiem. Ja zawsze byłam w kwietniu, zawsze połowa maja to ja już byłam rozliczona, bo ja lubiłam się rozliczyć bardzo wcześnie. A w tym roku trochę właśnie zabomblowałam. I teraz dlatego muszę zrobić tą sprawę z opóźnieniem drobnym. I dlatego teraz liczę, ale to wiecie, ja muszę to policzyć wszystko tego, bo ja mam takie wypłaty cząstkowe, jeśli chodzi o to. Ja nie mam oddzielnego konta na interes, tylko ja mam normalne swoje konto i z niego korzystam. I na niego też mam różne inne przelewy, które się nie liczą do biznesu, czyli na przykład, nie wiem, no różne po prostu inne przelewy. No jak ktoś mi przelewa pieniądze już nawet nie za coś, tylko po prostu dla mnie.
No to ja też tam mam, więc ja to muszę policzyć, które są pieniądze od biznesu, a które nie od biznesu. Tak samo wydatki, mam tam biznesowe i mam też swoje wydatki. Więc to wszystkie, cały mój bank account muszę przejrzeć z tego całego roku miesięcznie i policzyć, ile zarobiłam, ile wydałam. Ile zarobiłam i ile wydałam. I tak samo PayPal. Ale się rozmazałaś, Anka. I tak samo PayPal, tylko że z PayPalem to już jest łatwiej, bo na PayPal mam przelewy właściwie wszystkie na interes. Właściwie wszystkie mam na interes przelewy, nie mam żadnych prywatnych przelewów na PayPal, tak mi się wydaje przynajmniej. Więc PayPal jest łatwiej, bo PayPal to biorę tyle pieniędzy, ile mam i to znaczy tyle pieniędzy, ile weszło i to jest już cały mój zarobek, nie? To znaczy nie zarobek, tylko całe, no wiecie, firmowe pieniądze, to jest łatwiej obliczyć. Potem odlicza się wszystkie faktury, co się opłaciło i wszystkie koszty firmy. Wszystkie koszty firmy i to, co zostało, to jest zarobek. No i to jest bardzo proste. I powiem Wam, że rozliczenie tutaj w Anglii to jest najprostsza rzecz ever. To można się samemu robić, to samemu ten. Wiadomo, są Polki księgowe. Ja też jak zakładałam firmę, to zamiast sobie sama założyć, no bo to nie wiedziałam, wiecie, jak to jest. Polka przerażona z Polski, myślałam, że to jest complicated jakieś, to też zapłaciłam przecież Polce za to, żeby mi założyła firmę w ogóle, 30 funtów, nie? Jest w ogóle jakiś żartem takim naprawdę. Naprawdę żartem. No ale dobra, zapłaciłam jej też i ten. No ale każdy to może zrobić samemu, przecież to jest proste jak trzy druty, wiecie, wchodzisz na stronę i załatwiasz tę sprawę. Także to i ja się też rozliczam sama z mojego biznesu, nikt mnie nie rozlicza, tylko sama się rozliczam. Trzeba potem zachowywać te wszystkie papierki. Ja to wszystko drukuję, bo ja to lubię. Ja to lubię się takimi rzeczami bawić. Ja to jestem, wiecie, urodzona księgowa, bo ja lubię wszystko mieć, wszystkie papierki mieć i dodawać i odejmować i wszystko mieć w porządku. Także przez 5 lat potem trzeba to kolekcjonować, te wszystkie papiery. I bo w razie czego, gdyby cię zapytali, to musisz im pokazać, udostępnić to wszystko, nie?
Nie trzeba mieć wydrukowanej, kolekcjonować, można to mieć, można to drukować, jak oni cię zapytają, ale ja, wiecie, ja się sama rozliczam, ja to mam, to ja już to mam, nie? Wszystkie wydruki z konta, wszystkie wydruki z PayPala, wszystko mam. Także w razie czego, jak mnie zapytają, to ja nie mam żadnego problemu, tylko zabieram te czusie i idę. Tak samo jak ja się sama rozliczam, więc jeżeli mnie zapytają, że chcą po prostu zobaczyć moje rozliczenia, to ja wiem, o co chodzi. Ja nie muszę po nikogo dzwonić, ja nie muszę nikogo targać, tylko ja wiem, jestem pewna, o co chodzi i wiecie. Zresztą wiecie, o co chodzi. No tutaj jest inaczej, prawda? Nie kombinujesz, to inaczej się też do tego podchodzi. Ja nie kombinuję, to jest też prawda, że ja nie mam kombinacji alpejskich. Ja nie mam drugiego konta. To znaczy mam dużo kont. O, mam przecież konto, inne mam konta, ale tam nie ma żadnych dochodów. Wiecie, o co chodzi. Ja sobie tam sama przelewam pieniądze, bo z tego, wiecie, żeby mieć mniej zamieszania na tym swoim, tak trochę próbuję, ale nie kupuję samochodów na raty, a tak a propos samochodów. W horoskopie było, że coś tam z samochodem będzie. No i faktycznie ja muszę się umówić. Dzisiaj miałam, ale wiecie co, powiem wam tak. Jest natłok obowiązków, moim zdaniem, i to mnie też wprawia chyba w handrę taką, że za dużo jest do zrobienia, a jak jest za dużo do zrobienia, to ja nie lubię tak. I to jest też jedna z takich rzeczy do zrobienia, wiecie, wszystko trzeba zrobić i tak myślę, to trzeba zrobić, tamto trzeba zrobić i to jest wszystko, wszystko za dużo. Wszystko za dużo. I to też mnie wprawia w handrę. Bo jakoś jak był Marek, to się wszystko to dzieliło, nie? Na dwa. Jeden tym się zajął, drugi tym się zajął. A właściwie to było tak, że ja mówiłam i pilnowałam terminów, kiedy coś trzeba zrobić, a on to wszystko robił, wiecie. Przypominałam mu, dzwoniłam, słuchaj, trzeba zrobić to i on to robił. Taka była prawda między nami. A teraz to wszystko nie dość, że ja muszę pamiętać, to jeszcze ja muszę robić. <laughs> Muszę chyba zatrudnić personalną, wiecie, asystentkę, jak w Seks w Wielkim Mieście, ona miała personal assistant i ona tam wszystko za nią robiła, no to ja też muszę tak zrobić chyba. Jessica Parker miała tam taką zatrudnioną swoją prywatną assistant.
No to ja też tak powinnam mieć swoją taką prywatną i tak sobie myślę, że to by był najlepszy pomysł, bo ja bym mówiła jej, co robić, a ona by wszystko robiła. Kurza melodia. Kto by tylko jej płacił, tylko trzeba znaleźć jakiś... Czy jest na to dofinansowanie? Bo to powinno być pokryte z tego, z NHS-u, bo to by zapobiegło mojej depresji jesiennej. Tak. A wiecie, depresja to bardzo ważna, bardzo, bardzo zła jest choroba. I tak sobie myślę, żebym na wakacje poleciała. Przyszła mi ostatnia oferta, że do Cancun są świetne loty za 400 funtów, to i z powrotem. Ale... No ale do Meksyku sama nie pojadę z synem. To by musiała być już wyprawa taka, wiecie, z kimś. Sama do Meksyku nie pojadę z Mati. Ale bym pojechała gdzieś bliżej tutaj. Do Hiszpanii, do tego, tylko nie wiadomo, co z tym końcem świata. Ale on ma w październiku przerwę. Ja bym chociaż na 4 dni z nim poleciała. Tak wiecie, do słoneczka. Do słoneczka! Do ciepłych krajów, do słoneczka. I Matiego dzisiaj pytałam, czy on by poleciał do słoneczka i on tak samo, on by poleciał do słoneczka. On by chciał. On by chciał polecieć do słoneczka. Więc tak sobie myślałam, może po prostu na Kanary bym poleciała po prostu w październiku. Na jakiś taki, jak będzie miał tą przerwę, na jakieś takie 4 dni chociaż. Och, to jest bardzo dobry plan, bo ja bym chciała. Chociaż takie, wiecie, all inclusive 4 dni w słoneczku. Byłoby pięknie. Dobra, i tym radosnym akcentem kończę to malowanie dzisiaj. Bardzo szybko mi poszło, ale idę jeszcze sobie policzyć trochę. Dzięki Wam śliczne, że jesteście. Buziaczki, pa, pa, pa.